Witam serdecznie wszystkich użytkowników YouTube, z tej strony BrothersGamesPro, a dokładniej Maciej. Tak, dobrze słyszycie, Maciej, bo dzisiaj nagrywam filmik sam przy Amnezji, ponieważ Michał nie ma czasu, a mój brat jest gdzieś na dworzu, tak więc zdecydowałem, że będę nagrywał filmik sam, przynajmniej jeden z Amnezji. Dzisiaj zajmę się mapką Better Place, ściągnąłem ją z pewnej stronki, wydaje mi się bardzo ciekawa. Mam też drugą część tej mapki, ale ją będę nagrywał dopiero później. Ponieważ jak mi się zachciało grać w Amnezję ostatnio. <clears throat> A co do fanów, to widzów, znaczy się, to obiecuję, że nie, nie zaniedbam serii z Mount and Blade'a i będę dalej ją ciągnął i nagrywał. No ale nam się szybko załadowało. O. Dobra, to zaczynamy. Jestem ciekaw, jak ta mapka wyjdzie. W strachu oczywiście. Czekajcie. Zbierzemy... <coughs> Przepraszam. Ten Tinderbox. Aha, i ostrzegam, że jestem chory, tak więc jeżeli fiurczę nosem czy kaszlę, to przepraszam bardzo, ale już mówiłem w jednym filmiku, że wzięła mnie choroba. Yy, aha. Mamy latarnię, ale nie mamy oliwy na razie. Cholera. Czekajcie. Okno da się rozwalić? Nie. Chyba. Dobra, przeszukamy tutaj wszystko. Da się to zniszczyć? E, dobra. Czekajcie, mamy, nie mamy już tinderboxów. <laughs> Ostatni już, mój pierwszy i ostatni zużyłem. Nie wiem, zobaczymy, może tutaj coś będzie. Ej, coś się obraz zbagował. Dobra, idziemy dalej. Przyznam wam się szczerze, że jak sam gram w tą grę, to bardziej się boję niż z Michałem Iską, bo z nami taka beka jest, że naprawdę. Czekajcie. O, lata... Olej znaczy się. Mamy go mało, tak więc będziemy go e, stosować w razie potrzeby tylko. Dobra. Cholera! O Jezus! Musimy przeczekać. Zamykaj to, debilu! A, wparował, kurde. Cholera.
Czekajcie, chyba jest teraz po prawej, z tego co słyszę. Niech nas nie dopadnie ten pedał, bo nas gwałci. Mam nadzieję, że nas nie dopadnie. Cicho. On gdzieś, on gdzieś chodzi nadal. Kurwa, usłyszał mnie. Ja pierdolę. Jak myślicie, zauważy mnie? Nie wiem. Dlaczego to jest? Aha. Dining room. Dobra. Cholera jasna, się wpakowałem. No odejdź stąd, pedale. A jak myślicie, może wezmę ten klucz i... I otworzę szybko tamte drzwi i zamknę, zanim mnie dogoni. Żydek. Usłyszał mnie? Dobra, spierdalamy. Szybko, szybko, szybko. O ja jego, ile tutaj światła. Uff. Dobra. Jednego Żyda mamy już z głowy. Zobaczymy, co jest w tych szafach. Nic nie ma, dobra. Zobaczymy w szafeczkach. Znaczy, o Jezu, w szufladach, czy coś jest? Nie ma. Jest, jest za to jeden tinderbox. Przyda nam się. Dobra. Oj. Czekajcie, mam ten... A nie, przełożyłem tego klucza. Dobra. Tutaj coś jest? Chyba nie ma. Może jest jakieś taj- tajemne przejście? O ja jebie. Mansion. Dobra, jedziemy. Nie sramy w gacie. Trzeba czekać, tam się załaduje. Nie wiem, czy ale ciągle słyszę potwora w, przy tej mapie, ja nie wiem. Znaczy w tej mapie. Oj. Dobra. Idziemy przeszukać tutaj szafeczki. Zamkniemy drzwiczki jakby co.
Dobra. Won krzesło, mister Chair. Dobra. Przeszukujemy. Nic nie ma. mister Chair wypadł. Nie ma, nie ma. O, jest klucz. O, nic nam nie wyskoczyło, jak fajnie. To lubię. E? Dobra, nie, nikogo nie ma. A raczej, a raczej niczego nie ma. Bo te potwory to na pewno nie są ludzie. Dobra. Czekajcie. Oj. Książek się nie da tknąć. Zamknięte. Przeszukamy jeszcze tutaj. Szybko. Oj. Nic nie ma, dobra. Cholera, to jest do tych drzwi? O, zgadłem. Nie podoba mi się ten pokój. Szczególnie to łóżko. Widzę klucz, tak więc najpierw wszystko przeszukam, a dopiero potem zbiorę ten klucz, ponieważ najpewniej coś na mnie wyskoczy wtedy. Dobra. Nie ma. Nic nie ma. No. Fuck this shit. Dobra. O, nic, nic znowu nie wyskoczyło na nas. Aż dziwne. Eee, a ten obraz mi coś nie pasuje. E, nic nie było. Dobra. <gasps> Nie, ja, zam, ja się wracam. <laughs> Nie, nie no, dobra. Uuu, nie ma nikogo. Tak naprawdę dali mi tą latarnię, a małe z pomieszczeń, które są ciemne. <gasps> Ja spierdalam stąd. On jest tutaj! Kurwa, zamknięte. O, dzięki ci Boże. Czekajcie, zabarykaduję się tutaj. Na razie nas nie widzi, kretyn. Bo nawet tutaj nie wszedł. Nie, myślę, że te beczki pomogą coś, jak tak przyjdzie koleś do nas. Da się otworzyć? O, pewnie, że się da. Weź, w ogóle ja myślałem, że ten potwór jest z przodu i się wracałem, a on był tam z tyłu. O, mamy klucz. Mamy klucz. Dużo tych kluczy coś w tej mapie. O, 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 o. Ej, ten potwór zniknął? Zniknął, dobra.
Dobra, nic nie ma. O, oliwa przyda nam się. Od razu sobie wezmę. <coughs> Cholera. Tak to jest, jak jest się chorym. Dobra. Nie wiem, dość gładko nam idzie, wam powiem szczerze. Jeszcze aż tak mnie nic za bardzo nie, nie zaskoczyło, poza tym potworem, który był z tyłu. I myślałem, że on był z przodu i rozwalał jakieś drzwi. O Jezus. Wieprzowinka! Ej, ej, idziemy razem na imprezę? No pewnie, że tak. Pójdziemy? Dobra, to idziemy. Ej, no przecież ja nie mogę, bo kurwa jestem przywiązany do chuja. A ja już zapomniałem. <laughs> Nie no, dobra. Crowbar. Ej, coś się stanęło się? Bo coś mi się lagło. Wydawało mi się, dobra. Przeszukam tutaj te skrzynki. Oj. Oczywiście nic nie ma. Ja to przeszukuję już chyba tylko z przyzwyczajenia. O! Oliwa! Jak pięknie. Dobra. Zobaczymy, czy coś jest tutaj. Nic nie ma. Zapalimy sobie światełko, nie wiem po co, ale zapalimy. O nie, ja najpierw idę tutaj zobaczyć. Mamy crowbar. Ale to nie do tego? O cholera. Ja zostawię drzwi otwarte jakby co. Jezus! What the fuck? Naked guy. Ej, a te drzwi nie da się otworzyć? Aha, dobra. Jezus! Ja się zlękłem. Co jest? Spierdalaj! Kurwa! What the fuck? Czemu mi postać stanęła? Uuu. Dobra, zdążyliśmy. E. O nie, woda. Please. Ta mapka już mnie wykańcza. Dobrze wiem, co się będzie działo.
Jak to zamknięte? Co? To do cholery, gdzie my mamy klucz? Aha, tutaj jest jeszcze pomieszczenie jedno. Ja się gubię powoli, gubię się powoli na tej mapie. Zapewne teraz jak zdobędziemy klucz, to coś na nas wyskoczy. Ej, co to jest? E? Przecież to to samo, co było w, po, w innej mapce jeszcze. Dobra, czekajcie, weźmiemy sobie to tutaj. Da się to wziąć? Nie. Cs. O, może tak. Dobra. Aha, tutaj są same tinderboxy. To mi się za bardzo nie przydadzą. Chociaż... Zobaczymy. Wszystko poklikamy. No i ja pierdolę. Skąd ja to wiedziałem? Teraz nawet nie wiem, co jest otwarte, a co nie. Dobra, zapierdalam. Kurwa, kurwa. Kurwa, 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 dobrze! Jest! O, ale ziomki. Widzę, że wam przyjemnie tutaj. Tak stać i nic nie robić. Nawet nie można sobie waha opierdolić. Ej, po co mam latarnię włączoną, jak to jest światło? No, da się wziąć od razu? Myślałem, że jest... A, dobra. Chuj z tym. E? Zamknięte. Mamy jakiś klucz? Nie. To idziemy dalej. A cóż można innego robić? Dobra. Przeszukujemy. Nic nie ma. W szafie też nic nie ma. A tutaj? Ta szafa coś dziwnie otwarta. A, chyba... A nie, może... Nie wiem.
A, klucz mamy. Dobrze, drodzy widzowie, tak więc w tym miejscu przed zdobyciem klucza zakończymy ten odcinek. No i co mogę powiedzieć? Mi się bardzo mapa jak na razie podoba. Jest dość dużo potworów, zaskakujące momenty czasami, bo na początku ich nie było, ale potem już było coraz lepiej. No i co, dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że odcinek się podobał mimo tego, że nagrywałem sam. I mimo tego, że jestem chory, ale no cóż, będę nagrywał, będę dalej nagrywał tą serię, nie wiem czy... Słyszeliście? Czy będę dalej nagrywał ją z Kubą, czy bez, czy z Michałem, ale... Ale zobaczy się, dobra. To do zobaczenia, cześć i pamiętajcie o komentarzach. Elo! In!